Nie wiem, czy uda się z tego filmu coś poskładać. Tam jest totalny chaos chyba. Zobaczymy. No i z racji tego, że pierwszy film się spodobał, pora na drugi. Drugi odcinek wideo z serii Co tam u maszynisty. Miłego oglądania. A dziś idę do pracy na noc. Także nocka, zobaczycie, jak wygląda u mnie nocka, jeżeli uda się coś pokazać. Dziś jadę do pracy autem, bo jest troszeczkę łatwiej dojechać i łatwiej wrócić i szybciej będę wtedy w łóżku rano, więc warto. No i zajechałem sobie do Tarnowskich Gór jako pasażer. Wracam zaraz czynnie jako maszynista. A dzisiaj taka dosyć fajna służba, bo później mam trochę w nocy jeszcze manewrów, rano wrócić do Tarnowskich Gór i wrócić do domu pasażerem. Także polecam.
No i znowu przyjechałem do Katowic, doprowadziłem pociąg do Katowic, jestem z Tarnowskich Gór. Zjeżdżam sobie nim na grupę. Odstawimy to, zobaczymy, co będzie do zrobienia. Może nie będzie dużo pracy dziś. No i rano, rano z powrotem jedziemy do Tarnowskich Gór. Ciekaw jestem, jaki tabor dostanę na te Tarnowskie Góry. No to teraz niezłe jaja, bo w poprzednim filmie mówiłem wam, że ostatnio zapomniałem z domu mojej butelki filtrującej wodę. No ja sobie i tak szukałem, szukałem w domu. Nie znalazłem. W samochodzie jej nie było, w domu jej nie było. Już się pogodziłem, że ją zgubiłem. Teraz zjechałem na grupę, zmieniłem kabinę i tak dalej. I patrzę, a tu w kąciku stoi sobie dokładnie moja butelka filtrująca wodę. Także na kolei nic nie ginie. Polecam takie buteleczki, fajne są. Cieszę się, że ją znalazłem. No i dobra, jestem już na grupie. Okazuje się, że rano jadę tym samym pociągiem. Także w sumie elegancka sytuacja wyszła, bo, bo mogę na nim zostać do rana. Czyli będę go sobie tutaj dozorował. Zrobimy też próbę hamulca, testy pojazdu i tak dalej. Testy Wam później pokażę. I tak w międzyczasie czytam sobie Wasze komentarze pod poprzednim filmem, czyli co tam piszecie, co jest fajnie, co nie jest fajnie, co byście chcieli, żeby było. No i tutaj moich kilka uwag. Jeżeli chodzi o poprawę dźwięku, ja będę się starał jak mogę tutaj, ale na razie musicie jeszcze wytrzymać, zanim ja coś albo kupię jakąś kamerkę, bo planuję, ale wiadomo, jak się nie ma miedzi, to się nagrywa czym się ma. Albo dokupię jakiś mikrofon do telefonu. Zobaczymy. Nie wiem, czy to będzie dobry pomysł. Muszę poczytać o tym. No, na pewno będzie wtedy lepszy dźwięk niż z tego wbudowanego. Hmm, także no, na lepszy dźwięk jeszcze chwilkę musicie poczekać. Myślę, że... Ale myślę, że to jest kwestia kilku Kilkunastu może dni. Zobaczymy, jak pójdzie. E, druga rzecz, o której piszecie, że chcielibyście więcej takich jakichś szczegółów, więcej z pracy, że no niby dzień z pracy, ale wcale jest nie za dużo tej pracy mojej. Wiecie, mm, oprócz tego, że chcę wam coś pokazać, no to ja muszę się skupić przede wszystkim na prowadzeniu pociągu, więc no nie wszystko, nie zawsze mogę pokazać. Dlatego też no, jest, pokazuję to, co mogę, na co mam w danej chwili czas, bo też nie zawsze ten czas jest, bo, bo, bo są różne sytuacje, muszę się skupić na prowadzeniu pojazdu, wtedy nie mogę nagrywać oczywiście za bardzo. Mogę coś sobie tam pogadać, ale nie mogę wam za bardzo pokazywać. Także no teraz mam trochę czasu, to może uda się coś pokazać w tym filmie. Także to będzie tego teraz więcej, raz mniej, ale, ale no tak mniej więcej wam pokażę po prostu taki zwykły dzień w pracy. To nie jest, nie spodziewajcie się tutaj jakichś bardzo szczegółowych technicznie rzeczy, bo to nie jest kanał dla osób, które chcą poznać budowę lokomotywy od zera, czy, czy jakiegoś E Z T, tylko pojazd po prostu, tylko film dla, dla po prostu ludzi, którzy interesują się koleją, chcą tak zrzucić okiem, no i mniej więcej, którzy gdzieś tam mnie w jakiś sposób lubią, obserwują, żeby, żeby zobaczyli, jak ja sobie tutaj żyję i pracuję. Także postaram się jak najwięcej ciekawych treści tu wrzucać, ale nie oczekujcie nie wiadomo czego. No, także to chyba tyle, co miałem na ten moment do powiedzenia, a później sobie pogadamy jeszcze o paru rzeczach. A w międzyczasie, jak sobie będę też ten pojazd dozorował, yy, znowu ta lampa. O, trochę lepiej. Yy, poczytam sobie książkę. Muszę ją dokończyć. Youpreneur. Nie wiem, jak to się czyta. Yy, w każdym razie książka o tym, jak zbudować własną działalność, firmę opartą na marce osobistej. Ja staram się tą moją markę osobistą szerzyć, budować, wzmacniać. Właśnie budować. Nie buduję swojej marki osobistej, bo ja mam swoją markę osobistą, więc nie muszę udawać kogoś, kim nie jestem. Więc buduję po prostu swoją firmę na tym, kim jestem. No i taka czasami dobrze poczytać fachowców, którzy już przeszli przez wiele rzeczy, przez które ja bym też chciał przejść i do których dojść przede wszystkim, żeby coś od nich tam podpatrzeć, coś wyciągnąć. Wiecie, człowiek uczy się całe życie, ponoć głupi umiera. No pewnie taki umrę głupi, ale chciałbym mieć trochę z tego, no coś osiągnąć jednak w życiu więcej niż do tej pory osiągnąłem, cały czas się rozwijać, bo strasznie nie lubię stać w miejscu, strasznie mnie to nudzi. Także mam nadzieję, że i ja, i wy na tym wszystkim skorzystacie.
No i jest serce pociągu. Także widzicie nowoczesność, kabelki, właściwie informatyk jest tu potrzebny, a nie maszynista, żeby cokolwiek naprawiać. Ciekawe, czy było słychać to, co mówiłem. Jeszcze z takich ciekawych rzeczy, które Wam mogę pokazać. Trochę mały mam, zbyt wąski obiektyw, ale tutaj mamy taką szufladę, w której schowane są między innymi sygnały końca pociągu, gdyby zaszła konieczność wieszania. Ja ostatnio musiałem wieszać. No i płozy hamulcowe dwie, gdyby trzeba było zabezpieczyć pojazd przed zbiegnięciem. Sygnałki są o tyle fajne, że są już elektryczne, nie są to jakieś tam blachy. One się tutaj cały czas ładują. No i można ją sobie, o, proszę bardzo, jak ładnie świeci, załączyć. Mocniej, słabiej. Ciach. Także jest. Możemy sobie zrobić dyskotekę. A jakże. Także jest fajnie. To jest godzina trzecia trzydzieści z małym hakiem. Trochę się chłodno zrobiło. Yy, pora na test pojazdu, test hamulca zrobić. Już Wam pokazuję mniej więcej, jak to wygląda. Mamy sobie tutaj taki panel diagnostyczny i uruchamiamy test. On co dwadzieścia cztery godziny musi być zrobiony, żeby pojazd mógł jechać. I wygląda to tak, że punkt po punkcie jest sobie wszystko robione. I zaraz pojazd nas poprosi tam o zahamowanie pojazdu z hamulcem pneumatycznym, później najpierw elektropneumatycznym, później pneumatycznym. Hamowanie nagłe i takie tam on będzie sobie testy swoje przeprowadzał w tym czasie. O, jest zadać o, minus czterdzieści procent mocy hamowania.
No i jest zadane minus trzydzieści. Zniknęło. I sobie testuję, czy to jest dobrze zahamowane, niedobrze. Teraz hamulcem pneumatycznym nam każe zahamować, proszę bardzo. Jest zahamowane. Sprawdza, czy jest. Wdrożyć hamowanie nagłe. No i tak to sobie będzie testowało, aż dojdzie tam do końca, to trochę potrwa, więc ee, no. No i kończymy test. Jeszcze musi wyluzować do końca. Jest skończone. Wpisujemy magiczną liczbę sto osiemdziesiąt pięć. Enter. No i zaraz nam ten czerwony kolor jest, zmienił się na niebieski. Do następnej próby tam dwadzieścia trzy godziny pięćdziesiąt dziewięć minut. Odlicza nam sekundy. Jeżeli próba nie będzie wykonana do końca tego czasu, czyli tak jak tutaj mamy do siedemnastego sierpnia do godziny trzeciej czterdzieści trzy i jedenaście sekund, pojazd odmówi jazdy. Stanie na rozjazdach i odmówi jazdy. Jeżeli by był w, w trasie, a jeżeli nie byłby w trasie, no to, to jak ktoś będzie się śpieszył i będzie chciał ruszyć, no to nie ruszy, dopóki tej próby nie zrobi. No a to kilka minut trwa. Także dlatego my to robimy zaraz na pierwszych pociągach rano i wtedy, wtedy jest wszystko dobrze. No i z racji tego, że godzina jest nie, nieprzyzwoita dosyć, yy, jakoś trzeba do końca objechać, no to pora na kawusie. A do kawusi mam taki ładny młyneczek. Tutaj w środku jest, mam nadzieję, że będzie widać, są ziarenka kawy. I będziemy zaraz ją sobie mielić i zrobimy pyszną kawę.
I już mamy świeżo zmieloną kawę. Uwielbiam ten zapach. Coś wspaniałego. No to bierzemy się za parzenie. A nie będziemy robić zwykłej zalewajki, tylko zaraz zobaczycie. Mam tu takie cudowne urządzenie jak Aeropress. To jest taka wielka strzykawa tak naprawdę, do której zaraz nasypię kawy. Zaleję wodą. Tutaj filtr się założy. To jest taki, można powiedzieć, mały, przenośny ekspres ciśnieniowy, bez prądu działający. Można mieć świetną kawę wszędzie. Wszędzie, naprawdę wszędzie, nawet gdzieś na biwaku, jak ktoś sobie lubi jeździć, to proszę bardzo, kawa prosto z ekspresu. Środkę i zalewamy troszkę wody. Niech się to tutaj pobąbelkuje chwilkę. Oczywiście nie zalewamy wrzątkiem, jak typowej plujki takiej. I uzupełniamy do pełna. Ciężko mi to robić jedną ręką, drugą trzymając telefon. Więc no, nie pokażę wam, jak to się wyciska, no ale musicie uwierzyć, ja tutaj zaraz na górę założę to sitko z filtrem i przecisnę całą kawę do kubeczka mojego.
No i dobra, kawa wypita. Pora wystawić się w peron i pojechać do Tarnowskich Gór i wrócić pasażerem. Powiem wam, że no nocki to nie jest mój, moja ulubiona pora na jeżdżenie pociągami. No ale taka praca, co zrobić, sam sobie ją wybrałem. Jedziemy w peron.
No i Tarnowskie Góry. Czekam na pociąg do domu. Dobra, koniec na dziś. Pora do domu spać. Odsapnąć, bo później jeszcze dużo, dużo dzisiaj przede mną. Także trzymajcie się i miłego dnia do następnego razu.